Jakbyś miała swojego, swoimi słowami wytłumaczyć komuś, jak wygląda i no tak, jak wygląda człowiek zarówno fizycznie, jak i tak od strony mentalnej.
Ciekawe pytanie. <laughs>
No to człowiek ma dwie nogi, dwie ręce, głowę, tułów.
Istnieje kilka układów e, <laughs> człowieka.
Uważam, że jest to całkiem przemyślane.
Jakieś kilka stawów, żeby to wszystko się jakoś zginało.
Zapomniałem, kogo spytać. Kogo zapytać.
Od, zaczynając od skóry, kończąc na kościach, mięśniach i tak dalej.
Patrząc na to, że możemy ręką w różny sposób y, ją zginać, obracać, przekręcać.
No tak, dwadzieścia palców.
Że jestem siostrą, e, córką, prawda, przyjaciółką.
A człowieka w sumie charakteryzuje głównie to, że jakby jest taką istotą myślącą. <clears throat> No jest zdolny do uczuć różnych.
Nie działamy tylko i wyłącznie według instynktu. I też jesteśmy zdolni do pojmowania jakichś wyższych idei.
Mimo że każdy się składa z rąk, nóg, głowy, tułowia, no to mimo wszystko widzimy różnicę między sobą.
E, to, co odróżnia mentalność, e, emocjonalność, taka samoświadomość, świadomość świata.
No nie wiem, jest na przykład podatny na jakieś choroby, podatny w sumie na... też podatny na różne jakieś psychiczne wpływy, na też słabości jakby wynikające jakby z, z tego rozbudowanego umysłu.
No ale często na przykład nie mamy wpływu na nasze otoczenie, na to, gdzie się urodziliśmy, jakie mamy możliwości, na tam jak, jakąś swoją przeszłość i moim zdaniem to są właśnie takie ograniczenia.
Myślę, że w pewien sposób nad człowiekiem czasem występuje też natura. Nie jesteśmy w stanie jej w pełni okiełznać. Typu jak występują, nie wiem, tornada, huragany.
Znaczy każdy człowiek ma swoje ograniczenia, wiadomo.
Mhm.
Jeden człowiek jest bardziej rozwinięty intelektualnie, drugi fizycznie.
Yy, no jakby człowiek ma swoje potrzeby. Yy, zaczynając od takich czysto fizjologicznych, takich podstawowych. Yy, musi się co jakiś czas najeść po prostu, jak to człowiek.
Człowiek właśnie, który, którego, którego opisaliśmy, właśnie jest ten emocjonalny, ten z dużą ilością, z tą, nie wiem, z wyobraźnią, z tym, z tym całym, ze wszystkimi elementami oraz również ten sam człowiek, który ma te wszystkie ograniczenia z zewnątrz, dokładnie takim człowiekiem staje się Jezus, co nie?
Mhm.
Że on też się bał, bo to, to była typowa ludzka rzecz, to, że miał pokusy, to, że gdzieś tam to na, na pustyni, kiedy był kuszony przez diabła, to też jest wszystko ludzkie. I właśnie to jest ciekawy aspekt tego, że wszystko, co, co, co uważamy, to człowieka cechuje, później po narodzinach Jezusa, to cechuje również niego, jego, przez to, że tym człowiekiem się staje.